Siema. Tak sobie drapię zdrapkę owocki za piątala. I chyba się szykuje gruba wygrana. Albo mi się tak tylko wydaje. Ale coś jest. No, tak więc drapiemy te owocki za pięć złotych. Mamy dwie linie wygrane. Jeszcze parę pól niezdrapanych. Zobaczymy, co wypadnie za piątala. No to jedziemy z tym koksem. Mogłoby wpaść fajnie. No. Jakieś jabłko. Jest cytrynka. Jedziemy z tym koksem. No, jest tych cytrynek. No jabłko i arbuz by mogło nam wpaść. Kurwa, jabłko i banan nawet. Jest jabłko. Nie, brzoskwinia. Jest brzoskwinia. No. Mamy brzoskwinię. Brzoskwinie. Kurde, arbuz by mógł wpaść. Były trzy linie wygrane. Jedziemy. Co to jest? Pomarańcza. Ech. Szkoda. A tak fajnie się zapowiadało już. Hmm. Jakby arbuzik wpadł, to by był konkret, ale tak mamy dwie linie. I jabłko jeszcze jakby wpadło, kurde, by było elegancko. Dobra, drapiemy wygraną. Jedziemy z tym koksem. I piętnaście złotych! Normalnie szaleństwo. Dobra. Drapiemy drugą wygraną. pięć złotych! To nasza wygrana dzisiaj dwadzieścia złotych za piątala. Owocowa eksplozja. Nic tylko polecić. Normalnie miliony. Dzięki za oglądanie. Witajcie moi kochani. Okazało się, że zdrapka owocowa eksplozja ma jeszcze przed nami ukryte linie, których nie zdrapałem, bo je przeoczyłem. Dzięki komentarzowi kuzyna Przed pójściem do kolektury sprawdziłem i sprawdzę z wami, jaka to kwota. Podzielę się tym szczęściem. Więc moi kochani, zapraszam was do wspólnego dalszego drapania przy kawusi. Mhm. Zobaczymy, co tam wpadnie. Ogólnie te zdrapki to dla mnie takie ciulstwo, że to się w pale nie mieści, ale drapmy. Może coś naprawdę tam się kryje sensownego. Więc jedźmy, moi drodzy. Zdrapmy to, co przeoczyłem. Tak więc co przeoczyłem? Tutaj przeoczyłem tą linię. Jest to brzoskwinia. A tu jabłko. Idzie się pomylić? A, jak się jest zmęczonym, to można się pomylić. Drapmy brzoskwinię. Jest kolejna linia. Tak więc mamy wygraną piętnaście, pięć i drapiemy kolejną linię. Zobaczmy, co tam się kryje. Przeoczona linia. Piątka. Normalnie powiem wam, będzie na lizaki chyba. pięć złotych. Ale powiem wam, że tu jeszcze jest jedna linia niezdrapana z tego, co widziałem. A jest! Tu przeoczyłem. Zobaczcie. Tutaj przeoczona. Ta linia. Awokado nie zdrapałem wcześniej. Tak więc drapiemy. Tu się kryje szczęście. Kolejny, kolejna piątka. Się powinna nazywać owocowa piątka, a nie owocowa eksplozja. Tak więc ile wydrapaliśmy? pięć, dziesięć, dwadzieścia pięć, trzydzieści złotych za piątala. Zawsze coś, ale kokosów tu nie ma w tych zdrapkach, jak na razie. Dzięki za uwagę.